Kochani, mija pierwszy miesiąc mój w social media i chcę go podsumować, no bo kurwa nie spodziewałem się takich liczb. Yy, Bardzo wam w ogóle na wstępie dziękuję, bo gdyby nie wy, no to, to by tego wszystkiego nie było, bo mógłbym sobie nagrywać, ale kto by to oglądał. No i jestem w szlafroczku, który stał się poniekąd już symbolem tego kanału. E, I, no i to wygląda tak, że kurwa przez pierwszy miesiąc zaczynałem totalnie od zera, zero kurde subskrybentów, niczego, nikt nie subskrybował, nikt nie wiedział, znajomi, nikt nic nie wiedział. E, I co, udało się ponad pięćdziesiąt trzy tysiące subskrybentów zdobyć na wszystkich kanałach przez miesiąc. E, No na samym TikToku jest pięćdziesiąt, równe pięćdziesiąt tysięcy już. E, Treści e, wyświetlono e, blisko piętnaście milionów razy za ostatni ten pierwszy miesiąc. Dotarłem do ponad dwóch milionów widzów. To jest coś kurwa niesamowitego. E, Najlepsza rolka wideo w, w ciągu pierwszych dwóch e, dni miała ponad milion wyświetleń. No, kosmos. E, Tak więc e, wielka prośba, subskrybujcie proszę wszystkie kanały, bo tylko raptem około dziesięć procent osób odwiedzających subskrybuje. Więc te ponad pięćdziesiąt tysięcy osób to jest raptem y, około dziesięć procent, y, która odwiedza regularnie te kanały. Subskrybujcie TikToka, Instagrama, YouTube'a i Facebooka. Bardzo proszę, y, bo wtedy to wszystko y, będzie, będzie miało sens. No i co? Y, Jeszcze raz Wam strasznie dziękuję, bo gdyby nie Wy, to, no, to, to by nie miało sensu. E, I trzymajcie się, lecimy dalej.